Oceniamy pet shopy. Taki psiaczek od 1 do 10.
6.
6. To jest creepy.
To jest creepy. 2.
2 na 10. To jest nawet sweet. 7 na 10.
No.
Taki sweet baranek 8 na 10.
50% Nie, 7. Ja tak.
Najlepszy jest ten pingwin. Znaczy jest lepszy by był burrito, ale no jest właśnie taki problem.
No, w sensie on nie umie stać. Z 2.
<laughs> Jakby co, to nie tylko tu mamy pet shopy, tylko jakieś nomnomsy i podróby pet shopów.
Merfood.
Taki chciałam kiedyś mieć i nie wiem, mi się nie podoba. 3 na 10.
Mamy też.
Ten jest giga sweet.
Ej, no. 9.
9 na 10. Teraz będą ostatnie 3. To 9 na 10 mi się giga podoba.
Taki lewek.
Lew. No.
7, 6, 6, 6,5.
No, 7, 6,5 na 10. Oj, 6,5 na 10. Raczej nie będzie przedostatni, bo po prostu chciałam wszystkie ocenić.
To jest słodkie i dziwne.
Dziwne, słodkie, ale dziwne 3 na 10.
A ja 7.
To jest w ogóle pet shop?
Ojejku, to słodkie.
To jest w ogóle pet shop?
<laughs> Tak.
To nie jest pet shop!
To jest podróbę, to jest 5. Nie, no to nie jest podróba, to jest prawdziwy.
No, jak podróba. No, wygląda jak podróba.
No trochę. Ten kot i leniwy.
Ten jest giga sweet i ja bym chciała bardzo go mieć.
To jest leniwy, ale fajny.
Fajny, dobra.
No, słodki. 7.
Ja 8,5. Ja mam taki sam u siebie w domu i kocham po prostu.
No, ja też.
9 na 10.
Gdzie? 8. Ja wiem, że ten pies już był, ale to są bliźniaczki i one po prostu są creepy.
One są giga creepy. A tu mamy dwie jeszcze podróby.
Podróby. Ale ten już nie jest straszny, chociaż wygląda tak samo jak ten.
Ten już nie jest, a ten taki, no jest git, ale mi się nie podoba. Nie wiem, 4 na 10.
Mi się podoba. Dla mnie 9.
To też kiedyś chciałam mieć.
Kot jak kot. Kot jak kot 10 na 10.
A ja 9 na 10. Mała niunia 10 na 10.
To jest mała niunia 10 na 10. Ona będzie w rozdziale drugim.
Ona będzie w rozdziale drugim. Taka sweet 9 na 10 mi się mega podoba. Te usteczki są słodkie.
No takie, ale ja wolę 8 bardziej.
No, dobra. To teraz to. Ej, w ogóle on ma biceps. Znaczy to <laughs> takie na brzuchu, wiecie.
Ale on też ma problem ze staniem.
To jest 10 na 10. Sweet 10 na 10. To jest w ogóle tarantula.
Nie no, 8. 8.
Oto rybka 8 na 10.
Ja też tyle.
Uhu. Pelikan. Ładny.
To jest łabędź chyba. No, mi się...
<laughs> Nie wiem.
Z 8. 8. Bo się rozpoznać nie da.
8.
To jest dziwne.
2 na 10.
<laughs> 2.
Dziwne, bardzo dziwne, a bardzo dziwne.
No takie aż zbyt słodkie.
2 na dziwne.
Ja daję 4.
To jest 2 na dziwne. To jest genialne.
A on będzie w rozdziale trzecim.
10 na 10.
Będzie w trzecim.
Ten słodziak 10 na 10.
No też.
To jest genialne. Patrzcie, jaką tu ma wodę i jaki róg.
I można to wyciągać.
No, genialne.
No właśnie.
10 na 10.
Nie no, ona nie stoi, ale to jest jakby ten cały zestawik. To były moje pierwsze pet shopy.
Ten jest fajny, ale ma taki ombre jakiś.
Konik. On jest śliczny.
Mi się nie podoba.
Taki zbyt złoty, a mi się podoba.
4, 4,5.
9.
To wygląda trochę jak mój pies, tylko że jest szary.
Więc ja daję 5.
9 na 10.
Przed chwilą kopnęłam tą żyrafę.
A tak w ogóle 10 na 10. To jest dziwne, nie wiem, 5,5 na 10.
Wygląda trochę jak podróba. Wygląda jak podróba, ale to nie jest.
5,5 na 10.
6.
To jest słodkie 9,5 na 10.
No, 9.
Ten jest jakiś zarośnięty.
<laughs> No, zapuszczał się.
Dziwne, minus 2 na 10.
<laughs> Nie.
10 na 10!
Nasze profilowy. Ale on nie ma tego, to jest na mną po prostu, ale to jest piękne.
Wow! Jasne, napiszcie, czy wam się podoba. I zapraszam do lajkowania tego filmu.
O nie.
Bo dziękuję w ogóle za subskrybentów, bo mamy aż 12.
12. Dopiero stworzyłyśmy te konto, a już tyle.
Mamy 4 shortsy i jeden filmik.
Mamy burrito?
<laughs> No, pa, pa!